Rada Miejska udzieliła prezydentowi Andrzejowi Kosztowniakowi absolutorium z tytułu wykonania budżetu za rok 2013.
Rada Miejska w Radomiu pozytywnie oceniła ostatni rok pracy pana prezydenta Andrzeja Kosztowniaka i udzieliła mu absolutorium za ten ostatni rok, czyli za wykonanie budżetu. No wszyscy wiemy, że miasto się rozwija i nie spodziewałem się innego wyniku. Większość zdecydowana radnych zagłosowała za tym, żeby prezydent dostał skwitowanie.
Podstawą udzielenia absolutorium jest rozpatrzenie i zatwierdzenie sprawozdania prezydenta z wykonania budżetu za 2013 rok i sprawozdania finansowego. Po zapoznaniu się z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej, opinią z badania sprawozdania finansowego, informacją o stanie mienia komunalnego oraz stanowiskiem Komisji Rewizyjnej. Uchwała w sprawie udzielenia lub nieudzielenia absolutorium z tytułu wykonania budżetu podejmowana jest nie później niż do 30 czerwca roku następującego po roku budżetowym.